Cześć, z tej strony Paweł Babik. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć o takim temacie jak macierzyństwo, czyli gdy się rodzi dziecko, to kobieta produkuje, mózg kobiety produkuje oksytocynę. I najkrócej zwężając, skracając wszystko, co chcę powiedzieć. Dziecko jest ważniejsze dla matki od partnera, bo no dziecko potrzebuje troski, ale właśnie nie ma matka tego bezpieczeństwa, że ojciec się odpowiednio nią zajmie, bo nie nawiązali bliższej relacji, bo coś się psuje, jest coś źle z pieniędzmi i tak dalej. Następny temat, to jest pierwsze wideo na 10, bo chciałbym o tym bardzo dużo opowiadać. Następny temat to jest taki, że gdy babcia jest dla mamy wciąż rodzicem, czyli tak jakby dziecko ma dziecko, czyli kiedy dziecko się nie uwolni w związku, jeden i drugi partner nie uwolnił się od rodziców, to wtedy następuje takie coś, że no babcia już miała dziecko, więc teraz nie wiadomo, czy ten wnuk będzie dzieckiem mamy, czy będzie dzieckiem babci, ponieważ no, ta matka się nie uwolniła jeszcze od bycia dzieckiem. A dlaczego? Bo po prostu dla matki, bo to chodzi o też między innymi o to, że babcia też jest cały czas dzieckiem dla swojej mamy, czyli dla prababci. I co wtedy następuje? Rodzic zawsze, nawet gdy jest głupszy i tak dalej, zawsze będzie mądrzejszy, szybszy i tak dalej, i tak dalej. Czyli będzie, krótko mówiąc, najbardziej przyziemnie opisując to, rodzic będzie jakby tak jakby powiedzieć, autorytetem, czyli o co chodzi? Jest to w systemach bioenergetycznych wykorzystywane przez każdego świadomego, przez każdą świadomą osobę, bo musi znać podstawy i odciąć się od całych tych sieci, które od urodzenia już są nad człowiekiem zostawiane. No to to jest zwiększanie, tak jakby można zwiększyć na przykład